Face to face.
No dobra, face to Arena Cars, czyli
Uuu, jaki samochód.
Fajne to
Ej, to mam
samochody z arenki.
panto, Bartek.
przerobione to, ale pogu.
Fajne panto.
Ja też mam przerobione.
O, też mam.
Czekajcie, będę tutaj strzelać. Bardzo chętnie postrzelał do kogoś.
A ty masz karabin?
Tak. No to ci dało. Synek. Ła.
Którym był dopalacz?
X-em.
Tak, już zrobiłem.
Którym miksem?
A ile masz X-ów?
Pod E!
Ja nie mam E!
Pod E dopalacz.
Ja nie mam E!
O!
Bartek 0.
<laughs> Tam jesteś mniej niż...
Pod E!
Sam jesteś zero, łobuz.
Ty masz pod 0.
Sam jesteś zero, łobuz.
No ty masz pod zero.
A no tak, to fakt.
No przecież mówię.
Nic nie mówiłeś, nie słyszałem.
A tym jest boost?
To już zależy, jaki sobie boost dałeś.
No co ty robisz? No!
Opony ci przebiłem!
Aha. No odechciewa się.
<laughs> Ej, przebiło ci opony?
Kliknij Hogaty X i lewy przycisk albo prawy.
Nie.
Nie, bo to odbicie w lewo, w prawo jest.
Ja...
Myślisz, że chłopie, ja ciekawostki z GTA to już w małym palcu mam. Gościu. A już nagrywałem te ciekawostki. Akuratnie. Jezu.
Ale masz teraz Hogaty.
Ale chłop tam leci. A, to Lucio leci sobie pierwszy cichociemny
No ja
No
znowu, jak zwykle.
lecę.
tak, bo ktoś mnie strącił.
A co?
Bym go strącił, tylko...
Okej.
Opony przez kogoś nie miałem.
<laughs>
Jakiegoś debila.
To jakbyś go strącił niby?
Normalnie. Tak jak łobuza teraz właśnie strącam.
Znaczy on mnie prawie miał już, tylko że...
Bartek, ty jesteś debilem.
O nie.
A, no i...
<laughs> Nowość!
A,
Wow.
Ej, on jechał czwarty, chciał mnie strącić, ale sam się strącił.
Ale...
A ja jadę dalej.
no nieprawda.
<laughs>
Życie
Aha.
O!
zweryfikowało.
Niemiło. I widzisz? I to jest Lucio. On taki jest.
Co?
On się nie odezwie, a będzie strącał. Mhm.
Oj, żeby...
To jest cały on.
Co to za
Dobrze, dobrze.
On już wie, że żeby tryhardować, trzeba się nie odzywać.
samochód jest? Co to za samochód?
Chłopaki, trzymam go wam przy ścianie specjalnie, dla was.
Teraz to się pocałuj, wiesz gdzie.
Nie.
Dawać.
Teraz ci tego nie wybaczę, co zrobiłeś.
Łobuza, ty zamiast uderzać, to ty jak ta cipcia taka. No, pojechałeś
<laughs>
I to ja niby cicho ciemny.
sobie jak Shepard.
Robię.
No nieźle. Bartek, masz żółty samochód. Czy ty masz customowy?
Nie, ma zwykły.
Nie, zwykły mam. Taki mi kolor dał.
A jako jedyny ma inny kolor.
Już się wyróżniam z tłumu.
O!
Właśnie, ja też będę... Oho.
Wiecie, co z nim zrobić?
Dostał łobuz na mordę. Głupią swoją.
<laughs> Nara.
Co?
Co jest tam?
<laughs>
Bartek, co ty mówisz?
I
W sensie brzydką!
Tak się nie mówi,
W sensie brzydką,
już trzeba wypikać.
ty!
brzydką, brzydką.
I trzeba wypikać wszystko teraz.
Bartek, To jest 2:30 jakoś.
<laughs>
No nieźle.
Okej.
Bijcie się tam.
I to faktycznie trzeba wypikać.
Oj tam, oj tam.
Akuratnie.
To jest najgorsze.
<laughs> Debil, debil, debil.
<laughs>
<laughs>
Kto?
Chłop chciał, żebym go nie przytrącił i sam się walnął w ścianę, ty kumasz to?
No.
To łobuz?
O, tak.
Zobaczymy teraz.
W sumie ja się łobuzem nie dziwię, no.
No i co? To już mam patrzeć, czy kiedy, w którym momencie?
Zaraz.
Mam zobaczyć. <laughs>
Dawaj tego boosta, no. Jest...
Dawaj tego boosta, dawaj tego boosta.
<laughs>
Dawaj tego boosta.
O Jezu.
To jeszcze ja, jeszcze ja!
Nara. <laughs>
Łatwo.
Jezu, posuń dupę!
Gościu. Praktycznie nic mi nie zrobiłeś, jak na dwóch na jednego.
No, serio?
No niestety, no.
Dobra, przetrąćcie mu łeb.
On był szybszy.
Przetrąćcie mu łeb. Oho. Oho.
Okej.
<laughs>
<laughs>
Oho.
Łatwo z wami.
O, trzeba jechać już.
Ale się podziało. Ale się podziało. Łobuz zaraz się będzie dziać w drugą stronę, wiesz o tym.
<laughs> Wiem.
Tak was będzie nie trafię.
Mhm.
Mów za siebie, Bartek.
Zależy, czym będziemy jechać.
Oho.
A to ty... To daj, Lucy.
Bartek, specjalnie dla ciebie będę robił wszystko, żeby zatrzymać łobuza.
O nie.
Dobra, tak ci nie wybaczę tego poprzedniego zagrania, także możesz mi...
Jakiego
A bo
Jakiego
poprzednie
wiecie
Nie.
zagranie?
co?
zagrania?
Oczywiście chcę was
Jakiego
Te kurde.
bić.
zagrania?
No, zagrania tego.
Bij ich tam, Bartek, bij ich.
I tak...
Iha!
Bartek, ty się zaraz rozwalisz.
Ja już pojechałem dalej.
<laughs>
Ale widzisz, Lucio nie bił.
Ale wjechałem mu pod koła obuza.
No.
Nic nie zrobiłeś, chłopie. Właśnie.
Nie, no tak, nie ma co w takim razie z Lucją
Bartek próbował.
No.
się
Zostaw mnie.
tej sojuszy żadnych tryhardem, to gada gadać. Nie ma sensu.
No, sam się zostaw.
Czy oni się tam zatrzymali?
Nie, łobuzik się zatrzymał.
Aha.
<laughs> Patrzcie, wgniotłem go w ścianę. <laughs>
On się nie może ruszyć?
Nie może.
Nie, a nie może, bez kitu jedzie.
No nie.
Aj, ruszył, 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 ruszył.
No patrz. Dawaj,
Już się odblokowałem.
No jedź, Bartek.
Bartek, widzisz? Obiecałem, że ci zatrzymam łobuzika i spełniłem to.
Ojej, ja tam.
Na
Spełniłem
Nie
farcie.
obietnicę, Bartek, dla ciebie.
dziękuję. Nie dziękuję.
For you.
Nie dziękuję.
Aha. For you, Bartek, for you.
No jedź, Bartek, już.
Proszę bardzo.
Tak ci nie podziękuję, bo nie zasłużyły.
Uuu, teraz jest fajny samochodzik.
No za mnie.
No nie, no skandal jest.
Można to w ogóle
<laughs> Skibi
Powinny być
zgubić jakoś?
samochód.
nieprzerobione.
O, można.
Nie mo...
H. Przytrzymujesz H. No.
<laughs>
Ja pierdzielę, Lucio.
To prawda.
A miast gonić pierwszego czy trzeciego. No weź trochę pomyśl, debilu, a nie.
<laughs> No nie myśli, nie myśli.
<laughs>
To jest...
Musisz go tam, wiesz.
No widać, że właśnie nie myśli, dlatego Foxa jest.
Bartek, jakbyś ty tylko pierwszego trafiał, wiesz?
Próbowałem, ale ty mnie właśnie zablokowałeś, typie.
<laughs>
Mówię o ogólnej działalności, a nie o tej mapie.
No ja nie mogę.
Aha, aha.
Oho.
Lucja jeszcze chyba nie wie, że jak Bartek coś mówi, to ma rację.
<laughs>
Kurczę. No jeszcze nie wie, świeży zawodnik.
No dobrze, no okej. Okej.
Świeży zawodnik.
No dobra. Ale tam was, kurczę, Skibidi? Ohio? Zrobiłem.
O matko boska.
Tego. <laughs>
O matko, zaczynamy znowu. Ten cringe.
Nie no, to będzie tak, że Hogaty sobie zawróci i wtedy w tym czasie dojedziemy.
Znowu ten cringe zaczynamy. Cringe fiesta.
Ajo.
<laughs> Oni się tam biją.
A, dostanę. <laughs> Ohio.
O Boże.
Ajo.
O Boże, nie mogę. O, jak nie mogę, to przez nogę i znowu mogę. Let's go. Jazda. Jazda. Jadę, jadę.
Jadę, jadę.
O, już prawie. Spam E.
A! Mam cię. Mam cię, cwaniaku. Złapany na wykroku. Cwaniak.
Ma daj Hogaty tego cwaniaczka.
Uważaj, żebym ci tych nie pociął kół, gościu.
Spokojnie, spokojnie.
Ale ten ma kolce na sobie. Kolce ma!
Wszędzie mam.
Wow.
A, złapany też.
A, nie zadziałało to jak chciałem.
Gościu tego.
Jest jak się ślizga.
No! Dobra! <laughs> Okej. Prosto na punkt. Prosto na punkt!
Jak poleciał! Tak. Jezu, łobuz.
<laughs> To nie ja, to Bartek.
Jak ukryty, ty. Jak ukryty w ogóle.
<laughs> Ukryty w trawie.
Przyczajony, że sobie beknąć tam.
<laughs> Ukryty w trawie normalnie.
Le.
Czy ja tak jest.
Przyczajony bek, ukryty łobuzik, ty.
<laughs> Srojący w krzaku łobuzik.
Nie mogę.
A o co chodzi?
Dobra, Bartek.
Zostaw mnie, kanalio.
Bartek. Bartek.
Zostaw mnie, kanalio.
Patrzcie się, czasy Blockade'a zaraz przypomną.
O Boże.
Bartek.
O Boże.
O, jakiś samochód.
Dobra. Jakiś samochód, przypadkowy całkowicie Cerberusik. Co?
Czemu mnie walić?
Olbrzym nadchodzi, Bartek.
<laughs>
On myśli, że olbrzym przynajmniej będzie bardziej lepszy niż ten prawdziwy. Lepszy film będzie robił.
Dobra.
Łobuz, dawaj na Hogatego. Hogatego dawaj, nie mnie. Na Hogat...
Tylko że tu nawet trudno to wyprzedzić.
Jak mam go rozwalić, jak ty na mnie to?
Ja go właśnie nie jestem nawet w stanie przepchnąć, ty, bez kitu.
On nie jest nawet w stanie mnie przepchnąć, łobuz.
Daj na ścianę go, na ścianę go!
O nie!
No nie mnie!
Nie jest w stanie. Jedyny, który na ścianie skończy, Bartek, to ty.
Nabrałem sobą Lucję, także jestem zadowolony.
W tym wypadku. W tym wypadku jedyny na ścianie to będziesz ty.
A gdzie ja miałem skończyć? No to kurde, no.
Nie tylko ja. Nabrałem sobą Lucję także.
To jeszcze luzak.
Łobuz nie chce na ścianie.
On woli... A, nieważne.
Dobra, jest pościg spadka.
A jak przyhamował, jak...
Ty, ale uciekł bez bicia.
Ale przyhamował.
Chodź Bartek, jedziemy do nich.
Teraz to się wiesz gdzie. Teraz to...
Przecież nawet cię nie uderzyłem.
Łobuzik.
Nie żaden sojusz teraz robić, gościu. O masz, sojusz ze mną.
Dobra, łobuzik.
O tutaj.
Łobuzik, łobuzik. Oni się sojuszują.
Nie, ja go strącam. Mam gdzieś sojuszy.
Oni się sojuszują.
Ja.
O, dobra.
Dobrze, dobrze.
Zatrzymałem go.
Ja go zatrzymałem.
Kogo?
Misiak Gogo.
Mnie? Przecież ty pierwszy byłeś.
Jak ja cię zatrzymałem, obróciłem cię.
Przecież ty byłeś pierwszy.
No tak, ale zatrzymałem się, żeby cię
To ja w ciebie wjechałem.
Znaczy szczerze, to tylko się bo
obrócić.
A ja specjalnie w ciebie uderzyłem, żeby cię wywalić.
zatrzymał.
Przecież ty byłeś pierwszy.
Aha.
No.
Łatwo.
Dobrze, dobrze. Łatwo, bardzo dobrze.
Chodź tutaj mała.
Let's go. Let's go.
Bekająca świnio!
Dawaj, dawaj.
<laughs> No.
Oho.
<laughs> Aha. Okej, potwierdził.
Zero kultury, chamie. Z dziury.
Łobuza.
Boję się ludzi, którzy bekają na zawołanie.
No od kiedy na face to face jest kultura jakakolwiek?
No właśnie.
Ty, łobuz, zalało cię już tam do reszty?
Jeszcze nie.
Let's go.
Ej, jak ja dostałem jeszcze?
O.
Aha, fajnie, Hogaty.
<laughs>
Aha.
<laughs> Jak ja w dymku byłem, ty.
<laughs> Przez przypadek, kurde, strąciłeś mnie, a ja łobuza, nie?
Dobra, suń dupsko, bo jadę po
Mamy.
Ha, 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 weź sobie.
pierwszego.
Zgubisz ten...
Ha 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 ha.
Zgubisz to gówno.
Ha ha ha, se zdrowie.
Ha, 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 ha.
Chodź tu.
Niech to zdrowie, tak.
No jadę już.
To skacze. Czemu moje nie skacze?
Czemu u mnie nie skacze?
<laughs>
Nie jest przerobione gówno.
Przerobione ma, no. Daj, łobuz.
Bo nie macie przerobiony.
Daj tego.
No bo szkoda mi pieniędzy na takie gówno.
Właśnie, szkoda kasy, dokładnie. +1.
<laughs>
Dobrze, dobrze.
O nie.
Bardzo dobrze.
Czemu znowu jestem czwarty?
Jestem idealnie ustawiony dzięki temu. Żeby go... Dawaj go z lewej, dawaj go z lewej.
Daj mnie z lewej.
Ja go wolę z prawej.
Dawaj go z lewej.
<laughs> Już my się tutaj zmieścimy, czy nie?
No jedźcie!
Dawaj go z lewej.
<laughs>
No nie, no.
Co wy robicie?
Panie, panie wojaku.
<laughs>
Daj, łobuz.
Let's go.
Może byś się przesunął na prawo.
To ty się posuń na lewo.
No ja już nie mam miejsca.
Ja też.
No to...
Weźcie boosta.
Którego? Aha.
Ale buszowy ten.
Tylko walczcie na te ściany.
Ale walnęło. Bartek, jedź do niego, a nie do mnie się przyczepiaj.
No jadal się do mnie przytulasz! Ja cię nie lubię.
Przecież to ty się do mnie przytuliłeś.
Się do mnie przytuliłeś. Dawaj go.
Dawaj go.
Łobuz nie wykorzystasz tego, łobuz, nie wykorzystasz tego, nie masz szans.
Dawaj, dawaj, przeganiaj, przeganiaj, dobrze, dobrze. Dobrze.
O nie.
Nie wykorzystasz tego. Nie pozwolę ci na to.
O, Hogaty utknął.
I'm stuck teraz, tak, bo poświęciłem się dla was, ty.
<laughs>
Motocykl? O
Karma wraca.
Poświęcenie było zrobione.
Jezusie Nazareński.
Rowerem będziemy jechać.
Motocyklem jak będziemy jechać teraz.
A rowerem.
Rowerem nadupcamy!
Nie rowerem chyba. A rowerem jednak. A nie, tym co na samym początku mieliśmy.
Rowerem? Nie no, motocyklem.
Jaki Bartek, jaki kurde.
Tym co na samym początku mieliśmy.
Uwierzył, uwierzył.
Dobra, dobra. No i sam pierw jechaliśmy nim, no, to prawda. Najważniejsze, żeby pierwsza zasada, bić Lucjo na tych mapach. Twórcę mapy.
No to mnie teraz...
Bardzo przyjemnością.
Ej, nie jestem twórcą chyba.
O, ja mam ogień z dupy. Bogu.
No to bijcie mnie.
<laughs> Nie pierwszy raz.
Po kebabie zawsze.
To niezdrowo trochę,
Coś za trochę bym wiał.
Zjadłem sobie kebaba.
Bartek. To niezdrowo trochę.
Ej, patrz jak mu się humor zmienił, no nie?
Bartkowi?
No, usłyszał kebab.
Nie, no jest pierwszy i patrz jak się humor zmienił.
Od razu humor gitowa.
To prawda, to zawsze tak jest, zawsze tak jest.
No, już nie, za niedługo. Za niedługo, no.
Zresztą jak jest pierwszy, to daje łapkę w górę nawet przecież.
No i tak skończę ostatni, znając życie, więc za różnica.
No zaraz cię przekopię.
No to w sumie masz ostatnie checkpointy, więc...
No musisz się postarać, żebyś przegrał to.
To skończę jako ostatni, typowo.
No, o już, popłacz się tam jeszcze, co ty myślisz, że gdzie jesteś, że się będziemy nad tobą litować, chłopie?
<laughs> Litować, no. Kim ty jesteś?
Tyralnia face to face tutaj jest.
Okej, dobrze.
Ej, uda mi się...
Gościu.
Aha. Czwartego
Oczywiście to wszystko to są
Właśnie łobuza
ściągnął, no co za dzban.
żarty.
styranowała, może być?
Już jestem drugi.
I co mnie to interesuje, że jesteś drugi?
Staranowałeś?
Mam to gdzieś.
Czy styranowałeś go?
Staranowałem skąd naraz. A.
A, buggy rampę dla frajerów dali na koniec, no nieźle.
Aha, miło.
To teraz ciężko go będzie wywalić na buggy rampie.
Nie no,
Czekaj, łobuz, jedziemy, jedziemy po niego.
jak go obrócicie bokiem, to może mi się uda go.
Nie, ty na pewno nie wygrasz.
Czekaj, jedziemy, jedziemy, najważniejsza misja. Jedziemy po niego.
Żebym jeszcze boosta dostał.
F1.
<laughs> Udało mi się go.
Nie, nie udało ci się.
Ale zwolniłeś przez to.
O, jedzie, jedzie dalej, jedzie dalej, jedzie dalej.
Jadę dalej, jadę, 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 jadę. Dobra.
Tu powinien być ten mały smart.
Jest mały smart.
O nie! Smart!
Jest, jest.
Jest mały smarcik.
No i buggy ramp. A Bartek ma przerobionego, dobra, wygrał to. Ale ma farta, ma przerobionego jako jedyny.
Być... Mieciuch.
A patrz, jak już zamknął mordę w ogóle.
<laughs> Cicho!
Ale tam jest tryhard, ale spocenie.
Cicho!
Ale spocenie weszło, ty.
No aż czuję.
Teraz tylko jeszcze Lucję minąć.
Czuć.
No ale to jest jaki problem go tam minąć, Bartek, dla ciebie?
No właśnie go minąłem.
No to jest bez problemu, bez problemu.
O Jezu.
Masz, Bartek, widzisz, ale fart, ale fart.
Tylko poczekajcie na mnie.
Nie.
Fart roku.
Nie, ty Bartek nie musisz.
Fart roku.
Nie, no, nie poczekał.
Normalnie.
O.
Dobra.